Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TurboDzik, a ja witam was w 26 odcinku z gry Watch Dogs Legion. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym zakończyliśmy poprzednio, tylko poprzednio byliśmy naszą agentką, teraz jesteśmy tym agentem, który podrabia agenta 007. Po prostu tamtą agentkę mi roznieśli. Zacząłem strzelać, nie grałem po cichu, tylko zacząłem tutaj strzelać, pogrywać sobie z tymi przeciwnikami. Zrobiłem niezły zamęt, ale po prostu mi roznieśli. Przyleciało tyle dronów. Zewsząd. Nie było miejsca, w którym nie byłoby przeciwnika. Zewsząd padały strzały. No i po prostu mi roznieśli. Dlatego teraz sobie zadziałamy po cichu. No, zrobimy sobie tak, że ten dron będzie walczył dla nas. Fajna jest to umiejętność, że mogę sobie... O, blisko było! O, bramę otworzyłem. Myślałem, że coś więcej.
Found Claire's equipment, including her secure storage drive, which shockingly appears not to have been tampered with, so the audio evidence is probably still intact.
Okej, fajnie. Kolejne dane, które zostały nienaruszone. Idealnie. O Jezu, dron z tym, z shotgunem. Słaby on jest. Zobaczcie tylko. Gość rozwalił mi drona, a ja nie mogłem gościa dronem rozwalić. Nienawidzę tych dronów. Trochę się będzie pobierało, za szybko to nie idzie. Który dron jest najlepszy? Nie wiem, kliknąłem coś byle co aby było. O, ty skurczybyku! Słyszałem go, ale nie widziałem i nagle mi wyleciał. Ale wariaciko. No walcz, kurde, co taki słaby jesteś? Szybko niszczę te drony. Kurde, nawet chyba 10 HP nie zabieram tymi strzałami z daleka. No wiem, że to przez tłumik. Ale z bliska to nieźle atakuje. Jeden strzał i gość pada na hita w głowę. Dobra, tu idzie dosyć sprawnie z tymi droniarzami. Coś się tutaj przyleci, jestem gotowy. 120 pocisków w kiermanie, 17 w magazynku. Dajcie mi przeciwnika.
O, dowody na konsoli Albionu. Może jest taka konsola lepsza niż PlayStation 5, ciekawe. Gdzie jest ta konsolka? Pokażcie mi. Może będę grał w grę w grze. Wtedy będę dobry chyba. Ale najpierw muszę pokonać wszystkich, bo inaczej nie mogę. Ale ten, niecelna jest ta spluwa na dalekie odległości. Ciężko ich zestrzelić strasznie. Może to wygląda, że ja nie umiem strzelać, ale naprawdę jest ciężko ich zestrzelić. Dobra, oblecimy sobie dookoła. Dobra, tu poszło. Dobra, to byłoby na tyle. To jest ta konsola? Nie. Tu jest ta konsolka. O tak, Albion. No i co to za konsola, jak to wygląda jak komputer? Blue screen jeszcze mi wywalił. <laughs>
Well, I know you're listening. Let's talk.
We told you the Prime Minister would turn you down. Brits love to see private military contractors on foreign streets, but not their own.
He's a fool. This whole city, this whole country's collapsing. The military's held together with duct tape. Police are running scared.
Someone has to save the people, Nigel. Someone strong.
<laughs> They do. And I've already worked it out. The ideal targets are the Tohen Conference, Parliament, and King's College Hospital. I'll provide overseas tac teams for logistics, but you can source the bombs yourself. Non-negotiable. It cannot trace back to me.
You're forgetting something.
And I'll get you access to Filament as agreed. Now go away.
Dobra.
Now scarper or they'll kill you for sure.
Jak to zostanę zabity, jak tu będzie najazd jakiś kolejny? Mam nadzieję, że nie. Jestem ciekawy właśnie, jak się tam dostać do góry. Potrzebuję to. Muszę to mieć. Tylko jak to wziąć? Zaraz, tutaj wejdę, tutaj wskoczę. Okej, dobra, lecimy sobie na szybkie, kurde, polowanko. Musimy zgarnąć trochę zielonych punktów. A dobra. Wejdziemy sobie tam z buta, nie będę już tam dronem wlatywał, bo zanim on przyleci, to się nie doczekam. Dobra, to jest tutaj.
No wskakuj no, Jezu, on nie może wskoczyć. To jest takie jakieś takie zbagowane. Momentami. Dobra, zajebiście. Tu, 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 tu. Bo ty jesteś zajebista. To sprawa jest oczywista. Dobra, mamy to wszystko, także lecimy sobie dalej. Humorek dopisuje, także uciekamy z okolicy. Czy przeskoczę między tymi rurkami? Chyba nie. No wyłaź no.
Has a voice that makes you want to snap his smug bollocks in a pencil case, doesn't he? And Zero Day knew just which strings to pull to get what they wanted, didn't they? Filament.
And Cass was willing to trade it for the keys to the city. Fuck. Don't know, fam. I think I always thought there was a chance for him to... Fuck!
To be the man you thought he was. Sorry, Hamish, if that man ever existed, he's gone now. We have to get this information out there, to the people.
You're right. When you lot get the chance, come to Piccadilly Circus. Been working with Bugs on something. And this proof is just the topping we needed.
Dobra. Nie pytajcie, co ja tam odwalałem, ale po prostu nie, chciałem być uprzejmy, ale moja uprzejmość nie wyszła. <laughs> Dotrzyj do Piccadilly Circus i wypatruj niespodzianki Hamisha. Taką furką to mogę nawet na koniec świata dojechać. Chociaż w tej grze akurat nie prowadzą się one zbyt wyjątkowo. Ale mówiłem już o tym tyle razy, że już chyba wiecie, o co chodzi. Chodzi o prowadzenie, no naprawdę te bryki się nie prowadzą za bardzo. Potrzeba naprawdę tutaj silnych nerwów, żeby dojechać gdzieś. O Jezu, jak mnie tam wymiotło. W dziwny sposób się prowadzą te pojazdy. O nie, co ja odwaliłem. Zajechali mi drogę w najgorszym momencie. 800 metrów. No za szybkie to auto nie jest. Jak na taki wygląd to on powinien latać, kurde, w powietrzu, a to on po prostu jedzie, nie wiem. No to jest tak na moje oko 200 na godzinę. No, ta prędkość to jest około 200 km na godzinę. O kurde. Ale nim buja.
No i jesteśmy. Ale ładna ta miejscóweczka, taka ładnie oświetlona na kolorowo. Jakie dziwne schody. Ładnie tu jest czasami w tej grze.
London, you're being lied to.
London Condon.
Nigel Cass and his Albion peacekeepers intend to permanently control this city.
The ideal targets are the Towan Conference, Parliament and King's College Hospital. I'll provide overseas tac teams for logistics, but you can source the bombs yourself. Non-negotiable. It cannot trace back to me.
Nigel Cass collaborated with a terrorist to bomb this city. Then he set up an orbital drone program called Themis that will target you based on your stolen data.
I will not allow anyone, not even myself, to jeopardize Themis.
I've given you the truth. Do as you will. Actually, fuck that. Resist. Not bad, not bad if I do say so, innit?
Yo, Mr. Hamish!
Haha.
I see you're not hiding, huh?
Yeah, well, can't lock myself away from the world forever. Got a lot to make up for, don't I? Besides, you sorry lot need all the help you can get. Check it.
Fucking wankers!
Yeah, there is still a lot of Albion around, right? Yeah. Oh.
Typciu się zmył. A to czarodziej. Wracaj, kolego, bo samemu nie chce mi się już walczyć z tym całym porąbanym Londynem i jego władzami.
Sent that to every news outlet I could think of. They're gonna have it on a loop for a while. And when the people tweak to what it means, Cass is done.
He'll be removed, prosecuted for high treason. They'll have no choice. We've done it. Congratulations, team.
So what do we do? Vacation? Ha! Just kidding. I only want to do this.
There is still the matter of Zero Day. You know, the rogue hacker group that conspired with Cass and Mary Kelly to blow up London.
Jesus, Bagley, all work and no play. Give the squad a second or two to bask in our victory. Safe to say it won't last long.
Dobra, przebieramy tego jegomościa, bo on prezentuje się zbyt dobrze. Pora trochę popsuć mu ten stylową, ten outfitik jego stylowy. Ubierzemy go jak takiego typowego dresa, ale takiego biednego ze wsi. Dajmy na to, takie żółte barwy będą dominowały w jego outficie. No to akurat sobie odpuścimy. To już jest beka w ciul.
Coś takiego, żeby kolorystycznie też się ładnie skrywało. O! Idealne spodenki. Rasowego właśnie takiego wieśnioka. To są nawet z paskiem. No, pięknie, pięknie się to prezentuje. Tak fajnie po wiejsku. Teraz dawać też jakiś plecaczek na piwka. Dobra. Teraz będzie można pójść na mecz do kumpli. No i buciki oczywiście inne, bo nam się stopy poobcierają, jak czasami pójdziemy pograć w piłkę. Dajmy jakieś takie, kurde, może czerwone? No, czerwone weźmiemy. Mniej będą się brudziły. Czapka musi być, też musi być stylowo. Dajmy sobie może taka zielona, zielona, może żółta. Żółta czapeczka, może być.
I think I'm getting good at this DedSec stuff.
You wouldn't have been recruited if DedSec thought you'd be killed that easily.
Okay, good. Thanks, I think.
You'll get used to Bagley's mannerisms. I think you did quite well.
A jak? W ogóle jak ładnie się błyszczy te okrycie górne. Ta kurteczka.
I doubt this is the reaction you were expecting, but Nigel Cass is in the news again.
Żółta kurteczka.
The government has convened to review its contract with Albion. Nigel Cass himself has responded to requests that he should surrender to the authorities in a heated call with the GBB.
Just shut up and listen to me. I will not be removed by the government or anyone else. I will die first. And many will die with me. They're calling for blood. They'll have it. This city belongs to me. I am its shepherd, and I will slaughter my flock before I relinquish it.
O nie, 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 zdejmiemy cię, typie.
Cass has barricaded himself in his White Tower headquarters and threatened to kill anyone that tries to stop him. He is heavily armed and considered extremely dangerous.
<laughs> No a jak? My też jesteśmy bardzo niebezpieczni, także z chęcią się z nim zmierzę.
He's gone off the deep end. He's liable to take it to the streets in his state.
We have no choice. We have to get to White Tower and stop him.
Trafi swój na swego. Jak się z nim zmierzymy, to dopiero będzie jatka. Ja wam to obiecuję. A na razie się nastawimy na niezłą walkę z dobrą nutką. Fuck so lover. Jestem ciekawy, czy właśnie ta walka będzie jakaś gruba, czy jednak uda nam się go z zaskoczenia jakoś podejść. Ogólnie no to I jeszcze sobie coś dokupimy. Okularki, o tak. Musimy się prezentować, jak już wygramy na tych wszystkich scenach. Może coś takiego? Maseczka jakaś? No, lepiej ten. W maseczce występować, bo może tam być dużo ludzi. A teraz mamy, wiadomo, koroniarza, dlatego lepiej się zabezpieczyć. Buciki to zostają jakie są. I jakieś rękawiczki. Te chyba są takie bardziej chyba przewiewne, wydaje mi się. Bierzemy je. Dobra. Wskakujemy tam. Dobra, przeskoczyliśmy przez taki płot z ostrymi zakończeniami, także nie ma lipy z tymi rękawicami.
Mate, Nigel's got a private bunker under this place where he liked to tweak his toys. I'll bet he's barricaded himself down there. Won't be anyone but the true believers around the compound.
Okay, we should get started, no?
Luckily, his reinforcements are limited to whoever's faffing about nearby.
Skakuj sieć bezpieczeństwa, pozyskać dostęp do windy. Aha, czyli ta winda jest gdzieś tam ostrzej w głębi. Zaraz, muszę to... Zaraz, mam dwie rzeczy? A, bo tak się wybiera. W ten sposób. Aha, i se zmieniam scrollem, dobra. Zajebiście. Dobra, bier to. No i robimy podchody pierwsze. Ja pierdzielę, to jest wielki kompleks. Nie wiem, czy to w ogóle... Ja stąd żywy wyjdę, bo... Jak stąd będzie... Jak będę musiał stąd uciekać, to nawet nie będę wiedział, którędy. Co on jeszcze chciał wstać?
I agree that it will not be in his lifetime. I will make sure.
No i bardzo dobrze. Mamy dobre nastawienie. Teraz tylko trzeba dokończyć tą misję. No i w końcu zabić tego Pedryla Kassa, czy jak on tam się nazywa? Kasanowa. Czy może jakiś inny to jest jegomość? A, wieżyczka, obstawa. Dobra. Pójdziemy jeszcze sobie dookoła trochę.
No dobra, wygląda to, że jesteśmy już blisko tego punktu. No czemu nie mogę strzelać? Dobra, za daleko poszedł. Ale blisko byłem tego. Prawie wpadłem na to, ale fart. Uzupełnię amunicję. Dobra, weszło. Dobra, muszę wyłączyć działko. Okej, to jest wyłączone. Dobre jest to, że jak wyłączam te działka, to na długi okres czasu one są wyłączone. Nie na chwileczkę. Teraz to wyłączę. I pójdę sobie do niego. Co jest? Ej, gościu! No kurde, są jakieś jaja, no. No nie dało się tego ogarnąć. Już do mnie walą, super. Ja pierdzielę, już mogłem na starcie wejść na pełnej bombie i to wszystko rozpierdzielić. Jesus, ale się porobiło. No nic, będziemy ich otłukiwać. Dobra, drony.
Come to destroy the one man
Jest zdrada.
Who do you think got you dead? In their own skin. I found the answer to our problem and I will not stop until it's brought to fruition. You sure that's what you want to accomplish? You want to test my resolve? Well then, come try.
Ja pierdzielę. Co tu się odwala? Okej, jakby teraz ich ograć. Na pewno muszę swojego drona wziąć, przejąć. Ale mnie jedzie. Rozwali mi drona. Kurde, mocne jest działko.
Ja pierdzielę, teraz się na mnie skupili wszyscy. Albion wezwał posiłki.
That takes care of security. You can now access the elevator to the bunker.
Albion widocznie zgłodniał, skoro wezwał posiłki. Taki żarcik. Ja nie! Co ja odwaliłem? Co ja odwaliłem? Mam nadzieję, że ten gość jest tak odporny. Dobra, udało się, ale blisko było śmierci. Oj, blisko. Niedobrze. Boże, gdzie te dziadostwa latają? To jest takie kurde szalone. Kurde, co mu jest? Taki kurde agresywny jest. Ale słabe to jest. Już nie mam HP. Dobra, teraz może dojdziemy do tego wejścia do bunkra.
Fuck off somewhere else, you stupid drone!
Gdzie jest to wejście? Dobra, weszło. Z oporami, ale weszło. Jesus! Gdzie to wejście? Ach, tutaj będzie. W tych zakamarkach. <laughs> Nie ogarnął ziomek. O, ja pierdzielę! Co tu się odwaliło? Kur, jakiś gaz żrący tutaj wzięli. Dobra.
Jakieś podziemia. Ja pierdzielę. To jest ewidentnie początek strzelaniny, a ja myślałem, że to już koniec. Już tylu wyciąłem. Wejść teraz? Kurde, mogę zaczynać, dobra. Ale zadyma, nie wiedziałem, że będzie takie coś, taki komunikat. Jeszcze bardziej mi się wydaje, że będzie ciężko.
So you've come to end it, have you, DedSec? But haven't you figured it out yet? What our mutual acquaintance Zero Day set in motion? My inevitable reign and your downfall. This is how it will always end. The natural order of people like me and people like you. I am the law. Come down. Let me show you.
O kurde. Przecież to jest jakiś robot. O kurde, dobra. Fajnie.
Your weapons are useless against that drone Cass is wearing. Complete the network bypass to power up the EMP stations. Cass has called in reinforcements. What a surprise.
Wypatrzył mnie jakoś. To jest w ogóle karton. Jakim cudem karton mnie chroni? To jest karton wrzucony po prostu pomiędzy to. Ale głupota. To nie powinno mnie chronić, no ale dobrze, że chroni, bo inaczej byłaby lipa jak cholera. Ciekawe, czy to mnie szybko rozniesie, jak będę tak sobie lawirował.
This is your chance to do some damage. Don't waste time.
Dobra, na razie się udało go rozwalić. Jesus, nie było łatwo. Ale wypierdzieliło to w kosmos. Na razie trochę akcji było w tej grze.
Let's get this over with.
No i mamy naszego skurczybyka.
Let's end this.
No, zobaczymy, czy łatwo pójdzie nam zwycięstwo nad nim. Wygląda totalnie kozacko, mam nadzieję, że ten jego pancerz nie jest tak wytrwały, na jaki wygląda. W ogóle jak on nas wyczuwa, że my jesteśmy niewidzialni, on za nami idzie. Dobra, chyba napieprzamy go i tyle.
Well, you can't beat me. I have an army behind me.
Nie, nie, nie ma takiego bicia. O kurde, jak szybko go rozwaliliśmy. Jak?
I'm impressed. Think your little resistance is ready to be London's protectors.
Standard, pogawędka pod koniec życia.
From bad guys like you, fucking too right.
Oh, it's a thankless burden. And the people will hate you for it in the end. Even when it's for their own bloody good.
The people will be the ones who decide what is good now.
There it is. DedSec's fatal flaw. Your faith in people. You recruit all types, don't you, straight off the streets? Well, I used to have faith in people too. I got a good man killed once.
Przedśmiertne rzężenie. Ale oni sobie wymyślili te kurde napisy, niektóre, że szok. Takie śmieszki mi sobie robili, że ho, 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 musieli mieć tam niezłą, niezłą balangę w tym studio do produkcji napisów.
Well, that strikes Nigel Cass off the list. Shame. I think he would have made a smashing Zero Day.
We have plenty of work still to do. Cass may be gone, but Albion won't disappear that easily. Expect the powers that be to find fresh excuses to keep them on the streets. That said, I think we've earned ourselves a bit of a rest. From Zero Day as well.
No dobra, ja będę się powoli z wami żegnał. Kto chce, niech daje lajka, suba. Nie namawiam, ale kto chce zobaczyć tych odcinków więcej, niech walnie suba.